Cześć moi drodzy! Dzisiaj będziemy tworzyć proste logo dla autora. No w zasadzie to dla każdego biznesu, ale jako że mój y, kanał skupia się na okładkach, no to powiedzmy, że dla autora. <laughs> Żeby stworzyć sobie logo, które będzie przeznaczone do wydruku, muszę stworzyć je w trochę większym rozmiarze. Powiedzmy minimum tysiąc dwieście na tysiąc dwieście pikseli, ponieważ chcemy uniknąć tego, że logo będzie rozmazane po wydruku. Zanim zacznę tworzyć logo, muszę zdecydować, jaki ono będzie miało styl. Czy może vintage, czy będzie nowoczesny, czy minimalistyczny styl, czy futurystyczny i tak dalej. Więc jeśli na przykład chciałabym zrobić logo dla autora książek dla dzieci, muszę wziąć to pod uwagę, dlatego że logo ma komunikować mój biznes. Czym się mój biznes zajmuje. Następnie jest kwestia, jakiego rodzaju logo możemy stworzyć. A więc logo może stanowić sam symbol, bez niczego, może być sama nazwa naszego biznesu, autora, czyli sam tekst, a może być kombinacja i symbolu, i tekstu. Tak czy inaczej, to co jest najważniejsze, to to, że logo ma być proste i czytelne, czyli żadnych zawiłej dużej ilości tekstów małymi literkami. W Canvie, w template znajdziemy różne przykłady logo, które są edytowalne. Możemy sobie tutaj dla przykładu wrzucić jakieś. I to logo sobie mogę edytować, mogę zmienić czcionkę, wpisać nazwę swojego autora. Widzimy tutaj różne przykłady logo, czasami sam tekst, czasami kombinacja tekstu i jakiegoś, e, jakiejś grafiki. Tutaj na przykład mamy symbol i tekst. Mogłabym wywalić te wszystkie pola tekstowe i mieć sam symbol, z którym mogę zrobić, co jeszcze mi przyjdzie do głowy. Tutaj jest jeszcze jeden bardzo fajny znak nieskończoności, zdeformowany. <laughs> A jeśli mam jakiś konkretny pomysł na logo, powiedzmy chciałabym użyć symbolu książki, to idę do elementów, wpisuję book i patrzę, co tutaj ciekawego mogę znaleźć. I powiedzmy, że podoba mi się ta grafika, która tak jakby symbolizuje kartki książki. Mogłabym więc użyć samego symbolu jako moje logo, logotypu, albo mogę dorzucić pola tekstowe, wpisać tam nazwę mojego wydawnictwa czy autora.
Powiększę sobie to logo. Teraz powiedzmy, że moje wydawnictwo zajmuje się wydawaniem książek fantazji tego typu, jakieś gotyckie, więc poszukam sobie odpowiedniej czcionki. Allrounder jest świetną czcionką właśnie taką fantazji. Ją mogę sparować albo z jakąś klasyczną czcionką, albo e, Cinzel jest e, jej jakby e, dobrą czcionką do pary, gdyż jakby jest trochę delikatniejsza, ale w tym samym klimacie. I teraz zrobiłam też kilka takich przykładowych logo dla autora. Zobaczmy. Tutaj na przykład użyłam po prostu wyszukanej w Canvie grafiki książki, która świetnie pasuje na logo i zastosowałam hierarchię czcionek. Czcionka to Futura i League Spartan. Następne proste logo, gdzie użyłam tylko tekstu zastosowaną hierarchią i dwie kreseczki. Tutaj na przykład y, wyszukałam sobie gwiazdę, obcięłam jej dolne dwa ramiona i dodałam do, do nazwy autora. Tutaj w Canvie, w elementach, jak wpiszemy sobie logo, to znajdziemy dużo takich e, logotypów, które możemy sobie wykorzystać do budowy naszego logo. Przykład proszę, ta gwiazda tutaj jaka fajna, żeby ją e, zastosować w zestawie e, z nazwą. Naprawdę można tutaj znaleźć bardzo fajne rzeczy. Tylko trzeba poszukać. Takie na przykład do bardziej eleganckiego logo dla wydawnictwa rozwojowego. Jeśli chodzi o kolorystykę, to można sobie oczywiście stworzyć paletę kolorów do logo, ale kiedyś tak zrobiłam <laughs> dla jednego z moich autorów na Amazonie K D P. Stworzyłam sobie kolorowe logo i później miałam taki problem, że na przykład zdarzało się, że moje logo kolorystycznie totalnie nie pasowało do mojej okładki. <laughs> I od tej pory zaczęłam robić logo tylko czarne. Więc jakie będzie miało zastosowanie to logo, to też ma znaczenie. Żeby zapisać sobie logo, idziemy oczywiście do Share, Download i zapisujemy plik P N G z przezroczystym tłem koniecznie. No dobrze, to tyle na dzisiaj. Jeśli się czegoś nauczyliście, dajcie znać w komentarzach i też jak Wam idzie i czy zrobiliście jakieś logo. Także do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!